Już.
Siemanko, z tej strony pan Maksano i dzisiaj będziemy przechodzić Minecraft. Ja ogólnie jeszcze nigdy nie przeszłem Minecrafta, więc może być trudno. Biorę snapshot, bo tak mi jest lepiej. Okej. Jeśli chodzi o mój kanał, to proszę subskrybujcie, bo ja dopiero co zacząłem swój kanał i bardzo wam dziękuję. A szczególnie dziękuję Antkowi za jednego suba. To był właśnie on. Potrafi bekać ile chce. Co nie? Słyszeliście to? I jeszcze... O, mam skrzynkę. Bierzemy tylko to, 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 to i lecimy. Co? O. O. I ogólnie ten. No jest fajne. Dobra. Jeśli już nie będę wstawiał filmów, to znaczy, że moja mama się dowiedziała o moim kanale i z moim kanałem będziecie się musieli pożegnać. I to będzie dla mnie smutne. Jak wiecie. I niestety ogólnie jest fajny dzionek. I ja nie chcę, żeby właśnie w moją premierę kanału się dowiedziała o tym. I ogólnie, jeśli poznacie mojego kolegę, takiego Antka Stankowskiego, to pozdrówcie. Co?
Nazwisko powiesz. Czy nie mów nazwisko.
Okej. To go pozdrówcie bardzo, bo to jest mój ziomaj, zioma.
Ziom.
No i co? No jest fajny.
I jeśli chodzi o niego, to ja bym nie chciał, żeby... I on mi właśnie teraz zazdrości. Bardzo. Mi zazdrości, bo on sam chce mieć kanał, a nie ma. Więc proszę, pomóżmy. Pomóżmy mu. Dla dobra. Okej? Proszę. Proszę was, widzowie. To jest dobry chłopak. Bardzo dobry. I wbijajcie na kanał, bo będą codziennie odcinki po szkole. I ogólnie polecam jeszcze kanał mojej dziewczyny, Marika Gra. Ma 100 subskrypcji i ileś. I polecam ją, bo wiecie, to jest dziewczynka. Nagrywa Robloxa, wszystko. No nie wszystko. Minecrafta nie, bo to jest dziewczyna. <laughs> I no. Jeśli chodzi o nią, to jest bardzo fajna dziewczyna. Dobra. Pozdrawiam. Narka. Hej!